Siemanko, siemanko, dzisiaj szczepimy. Wypuściłem pocztowe, ale jastrząb. Mówię, wypuszczę później białe, ale to widać, że nie ma szans. Szczepimy szczepionką R P. Gdzie to nazwa? Moim zdaniem najlepsza. W tamtym, za tamtym razem szczepiłem tą. Tylko na paramyksowirozę, ale to z tego względu, że, że akurat taką miałem, bo się pozamieniałem z kolegami. I tak. Dawka zero trzy. Nie? Bierzemy, nadziewamy. Bierzemy tak, zdzieramy tą górę. Zakładamy pyk, pyk. Szczepionkę już miałem w kieszeni dosyć długo. Wymo- Oczywiście mieszamy. I teraz najważniejsze, biorę strzykawkę dwójkę, zero dwa, zatykam i pompujemy, nie? Pompujemy, widzicie, już się napompowało. I w strzykawce mam dawkę dla jeszcze jednego, Zamyk, czy tam dla kilku, nie? Zamykam. Nie marnuje się nic i tu zostaje. Można sobie sprawdzić pistoletem w drugą strzykawkę, czy jest na pewno zero trzy. Ja tego nie będę robił. O, i strzykawkę sobie wkładam tak do tego i sobie czeka. Ja tego nie będę robił, bo, bo ten pistolet mam, on był tani, jakaś duński. Ja już mam go kilka lat, ten pistolet zaszczepił kilka tysięcy gołębi i nadal działa, nie? Pocztowych, białych i nie tylko. I w takim stanie jak teraz mamy, yy, idziemy łapać sobie gołąbki, no i będziemy szczepili. Co ja wam jeszcze chciałem powiedzieć? A, jak jest przy końcówce, jak jest już końcówka szczepionki i leci powietrze, nie? No to też bierzemy sobie wtedy strzykaweczkę, Bierzemy strzykaweczkę, ja to biorę sobie i z tym powietrzem tam aż do samego zera. I strzykawką później przekładam igłę na, na strzykawkę i strzykawką doszczepiam następnego gołębia z kolei. Więc nic się nie marnuje. Kiedyś dawno, dawno temu e, w powietrze wystrzeliwałem. No, bez sensu. <laughs> Chyba że ktoś ma mało i szczepionki zostaje, bo jak ja miałem mniej i szczepionki zostawało, to wtedy oczywiście, że, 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 że strzelałem w powietrze, bo to nie było sensu, jak i tak wiedziałem, że mi zostanie. I już idę poprosić pomocnika i zaraz wam pokażę, jak się szczepi. A na koniec filmu oglądajcie do końca, bo wam zdradzę pewną ciekawostkę, co podawać i przy jakich środkach, jakie ludzie robią błędy. Ja sam też takie błędy robiłem. Dzisiaj też będę im tu sprzątał, więc oglądajcie do końca, bo to będzie ciekawe dosyć. O, zaczniemy od mewunciek. Mewuncie takie. I bierzemy teraz. No ja to jak jestem sam, to biorę tak. E, czekajcie, bo samemu to biorę tak. Łepek. Trzymam tym palcem, odgarniam. Malutki gołąb. I w, w stronę ogona, nie? O. Pyk. I w stronę ogona. I szczepimy. I zaszczepiony. I zakładam mu wtedy kontrolkę, żeby było wiadomo, że, że został zaszczepiony. O. Pyk. I następnego. Mamy następną, mew-, mamy następną mewuncię hamburską.
Teraz.
No i to samo, bierzemy tak. Łepek odciągamy, o. Ja to palcem sobie biorę tak. I w stronę kół ogona, o, pyk. I podskórnie, widzicie? Jakie to łatwe. I następna zaszczepiona. Teraz mamy motylka polskiego. Piękny jest ten motylek, kapcie duże. I to samo, bierzemy Pyk. O, odchylamy tym palcem. Tak. Oczywiście jak szczepię kolegom pocztowe, to jest szybko, bo kolega trzyma, to jest o pyk i pyk. I widać, jak poszło. I zaszczepiony szczęśliwy. No tego nie muszę zaznaczać, bo <laughs> nie mam takich obrączek. I jeszcze jednego zaszczepię. I, i blawinderek. Jedyny, krótki mi się uchował. Bardzo ładny, bardzo duże kapcie ma. On latał z jasnymi, ale go przełożyłem po tych atakach jastrzębia. I bierzemy pyk, łepek, palcem sobie odgarniacie. Niektóre gołębie są bardzo dobrze upierzone. I w stronę ogona. I pyk, i widać, jak mu tam poszło. O, i gołąbek zaszczepiony. No, ja sobie tu dalej sam poradzę z tym szczepieniem. Mam nadzieję, że skumaliście, o co chodzi. A na końcu wam jeszcze dogram, co podaję. Jaki błąd ludzie robią. Że później mają adeno, cuda na kiju, a to jest proste. Do zobaczenia. I, i teraz właśnie mi już nabiło powietrzem. Pół powietrza, pół, bo jak nacisnę troszeczkę, taki zrobię ruch, o, nie widać, o taki. To widzicie już z powietrzem. I teraz bierzemy tak. Wykręcamy, nie, nie wykręcamy szczepionki. Bierzemy teraz, <clears throat> bo to trzeba pilnować. Bierzemy teraz tą strzykawkę z igłą. Co wtedy? Tu już szczepionka prawie pusta. Zobaczcie. I pompujemy. Widzicie? Co do kropeleczki. Wypompowało się wszystko. I teraz to, co jest w strzykawce, bierzemy. Tak. Oczywiście, tak. Pyk do góry. W strzykawce jest tam, zaraz wam pokażę. Igiełkę bierzemy tak. Wykręcamy, bo to się przecież wykręca.
I zakładamy na strzykawkę. Bierzemy, poleciało. No i w tym momencie jest tam czternaście mililitrów po, no na sześć gołębi, a tak, czternaście, no czternaście, dwa, czyli będzie na sześć gołębi, nie? Gdzieś mniej więcej. No. I jeszcze będę musiał dobrać z innej, a to zaraz wam dogram. Brakło mi na kilka sztuk, nawet na dużo, to bierzemy wtedy tak. Igłę nową na strzykawkę. I tak, nowa szczepionka. Do góry nogami. I pyk, wbijamy. Oczywiście zimna, nie ogrzewamy tej szczepionki, broń Boże. I nabieramy, nie? Nabieramy, nabieramy. Mam trochę złą igłę, bo mam cienką. A wiadomo, to jest y, zawiesina na oleju. Olejowa szczepionka. Więc długo to się naciąga. I tak, naciągamy. Ogrzewamy to, co jest w strzykawce. Resztę y, lakujemy świecą i chowamy do lodówki, nie? Żeby się nie nagrzało. O, widzicie? Już się naciąga powoli. Żeby powietrze się nie dostało. I czystą igłą, nie tą, co szczepiliśmy. Wbijamy w szczepionkę, nie? Dobra. No i się nabiło. Mamy gdzieś dwadzieścia trzy. I teraz bierzemy, o, może tak wam pokażę, pyk, pyk. Zakładamy, zakładamy tą szczepionkę, a tamtą, tą igłę raczej, a tamtą zanosimy do, o, bierzemy troszkę, naciskamy, tak jak u doktora, pyk, a tamtą zanosimy, a tą zanosimy do lodówki i, i bierzemy, bo może mi jeszcze będzie potrzebne, ja igły nie wyjmuję. I lakujemy i tyle.
I koniec po szczepieniu. Ostatnie doszczepiłem tym. Powiem wam, że około, około osiemdziesięciu <laughs> sztuk zaszczepiłem. W tamtej drugiej szczepionce troszkę zostało. Zobaczcie, ta ładnie jest opustoszała, jak pistolet odpowietrzałem. Widzicie, wszyściutko, elegancko. A teraz wam powiem co do wody. Słuchajcie, jak się daje, można, nie, mo-, nie potrzeba dawać tego. Można dać miód, ale jak dajecie elektrolity, czy ogólnie wszystko, co podajecie do wody, ja wam zaraz coś powiem, bo to jest takie bardzo ważne i nie każdy o tym wie. <clears throat> To jest glukoza, zwykła glukoza, można to kupić też w tym, w aptece, nie? Czy podajecie miód, czy jakieś tam środki, witaminy i Bóg wie co tam jeszcze. Ja podaję to, bo to jest najtańsze. Więcej nic im nie potrzeba. Dzisiaj wziąłem im to, podałem. Jutro i może pojutrze po tym szczepieniu ze trzy dni starczy. Ale pamiętajcie jedno, że bakterie uwielbiają słodkie. Rozwijają się w słodkości znakomicie, więc ja jak szczepię, to jeszcze podaję witaminę C, nie? Dla ludzi zwykłą. Jedną taką małą łyżeczkę na pięć podaję glukozę i jedną małą łyżeczkę taką, tu jest taka mała łyżeczka na pięć litrów wody. Po co zakwaszać czymś? I oczywiście po szczepieniu to witamina C. Wiecie, mam nadzieję, że wiecie, na co działa witamina C, czyli odporność. Pobudza im. Tu też jest niby witamina C, ale to nie. <laughs> E, to jest dobre. Można to spokojnie podawać. Zaszczepione R P. Końcówka lęgów. Idę coś zjeść. Ponad dwie godziny mi zeszło samemu. To do kosza. Wszystko. Igły, strzykawki. Wszystko zaszczepiłem. To, co sobie zostawiam, to, co do sprzedania. Te widymy tego ciemnego, tamtego jasnego pod, u pocztowych, wszystko. Wszystko zaszczepione. Nawet te malutkie te motylki warszawskie. Kapciate, srebrniaki, wszystko, wszystko co do wywalenia też zaszczepione. Nie będę szczędził na jakimś tam dwa złote. Szczepionka.
A ja tam lubię, jak się komuś tam dobrze uchowa coś, nie? Nie ma co szczędzić. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się zdrowo. Ja jestem zwolennikiem szczepień. Ci, którzy nie są, powodzenia życzę. No i narka. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć.